Powiązania różnych elementów programu z kontrahentami. W celu usprawnienia pracy z programem możliwe jest przypisanie różnych elementów programu z konkretnym kontrahentem. Aby z tego skorzystać, należy uruchomić menu Firmy, na przykład dostawcy. Modyfikujemy wybranego. Za pomocą klawisza Cennik sprzedaży możemy przypisać do niego odrębny cennik. Według cen z tego cennika będą ustalane ceny podczas wystawiania faktury sprzedaży. Za pomocą faktury sprzedaży możemy określić rodzaj faktury. Za pomocą klawisza Opiekun określamy opiekuna klienta. W ten sposób zdefiniowane dane pozwolą na szybsze wystawienie faktury dla tego klienta. Cena siedemdziesiąt groszy wynika ze specjalnego cennika dla stałych klientów. Faktura automatycznie przypisana jest fakturą wcześniej zdefiniowaną. Dodatkowo automatycznie dokonywany jest wpis do kasy.